Cześć Iza, dzień dobry. Nagrywam filmik, mam nadzieję, że to będzie jakaś dla Ciebie inspiracja, a jak będą dalsze pytania, to chętnie postaram się coś pomóc. Otóż tak, te zasady, o których ja teraz powiem w tym filmiku, one się tyczą każdego ogrodu. Czy on jest mały, czy on jest duży, czy to jest taki teren, jak tutaj mamy osiedle i tutaj tej zieleni jest naprawdę bardzo dużo. To po prostu nie ma znaczenia. Czyli wszędzie są pewne zasady, które warto rozumieć i jak się ich trzymamy, to ten nasz ogródek po prostu będzie nam służył na lata. I tak, po pierwsze bierzemy sobie kartkę, a Ty jesteś dobra z rysunków i prac ręcznych, więc sobie poradzisz. Bierzemy kartkę i robimy sobie od góry patrząc plan, ale też możemy na przykład zrobić takie ujęcia od strony furtki, albo jaki widok chcemy mieć z okna, czyli różne punkty widzenia na to, jak ten ogród będzie wyglądał. I tak naprawdę ogrodnik jest nam potrzebny do tego, albo projektant, do tego, żeby sobie wyobrazić, jak dane miejsce będzie wyglądało za 5 albo za 10 lat. I zacznijmy od tego, że u Ciebie nie jest wielka przestrzeń, tak? Ale zależy nam na tym, żeby to było ciekawe, żeby to były ładne kolory, no żeby było na czym oko zawiesić. I tak, przykładowo Ty tam powiedziałaś, że masz drzewka owocowe. To jest ozdobna jabłonka, która teraz mamy w zasadzie już zimę. Ona nie wygląda teraz jakoś oszałamiająco, ale na wiosnę jest cała pokryta różowymi kwiatuszkami. Tutaj to drzewo już rośnie 10 lat. Więc trzeba wiedzieć, jakiej wysokości jest dana roślina i jaki ma obwód korony, tak? To też dotyczy na przykład korzeni. Co więcej, tutaj już była tatuja, tak? Więc ja już z nią nie walczyłam i robiliśmy rabatę jakby w sąsiedztwie tego. I w momencie, kiedy mamy taki sztywny punkt, u Ciebie tymi sztywnymi punktami będą właśnie drzewka owocowe, to możemy sobie wokół tego zrobić rabaty. <clears throat> I najlepiej, żeby one były jakoś zakreślone przestrzennie, że do tego punktu są. Tutaj kiedyś były takie drewniane płotki, o, jeszcze tutaj zostały resztki. I wtedy jest łatwo kosić trawnik, tak? Czyli kosimy do tego płotka i dalej już mamy jasność, że to jest rabata. Czyli jeszcze raz, sztywne punkty, takie miejsca, gdzie mamy byliny. I zaraz wrócę do tego tematu, dlaczego byliny. I na pozostałej przestrzeni znaczymy sobie, gdzie chcemy mieć trawnik, bo z trawnikiem tak naprawdę jest najwięcej pracy, on zabiera najwięcej czasu, większość osób jest często niezadowolona, natomiast warto mieć chociaż kawałeczek trawnika, nawet czasami takie 2 na 2, bo to daje takie odczucie elegancji w ogrodzie. I <laughs> jak jesteśmy przy trawniku, to jeszcze pokażę, co tutaj. Tutaj było szereg prac wykonywanych, natomiast i też była dosypywana ziemia, ale tak jak jest, tak samo jak u Ciebie musiałyby to być całe koparki lepszej ziemi. To jest po prostu gruzowisko po budowie i to, co się tutaj udało zrobić, to i tak jest wielki sukces. Więc cieszę się z tego, co jest.
Też trzeba się pogodzić w ogrodzie z niektórymi rzeczami. Dobrze, i wróćmy do bylin. Dlaczego o tym chcę powiedzieć? Otóż sztywne punkty, takie jak drzewa, takie jak tego typu tuje, tak, to one jakby nam zostają, zaczynają się coraz bardziej rozrastać. Są w pewnym momencie już naprawdę bardzo duże i potem je trzeba przycinać. Nie wiem, na ile to będzie widać na filmiku, ale spróbujmy. Tu jest krzak forsycji i on też kiedyś będzie duży. Już nam się bardzo ładnie rozrósł. I tu mamy samosiew, to jest śliwka. Bardzo smaczne owoce. Śliwka prawdopodobnie była w kompoście, a ponieważ kompost lądował na tych rabatach, no to nam się z tego zrobiło drzewo. I ono było przycinane, żeby już nie szło wyżej, bo tu mamy blok, nie chcemy zasłaniać okien, ale jest sztywny punkt w postaci drzewa i wokół niego jest pigwowiec, jest złotlin japoński, który nam się tak rozrósł, że już potem w pewnym momencie trzeba było go rozsadzać, bo go było za dużo. Tak? Czyli właśnie takie elementy sztywne, a pomiędzy tym te nasze byliny. Tak? I w momencie, kiedy te duże elementy, na przykład to nie było takie duże, <laughs> to było wielkości powiedzmy, że telewizora, a dzisiaj to zajmuje po prostu, już zjada całą tą rabatę i trzeba wtedy się z tym pogodzić albo przycinać, ale przycinanie takich roślin uważam, że nie za dobrym jest pomysłem, albo trzeba całkiem tą roślinę usunąć, bo często to przycinanie pokazuje ten środek rośliny. Ona w środku najczęściej nie jest aż taka spektakularna, ona potrafi mi pokazywać brzydkie takie brązowe konary i tak dalej. Także tego typu rzeczy, jeżeli już włożymy do ogródka, to liczmy się z tym, że one nam po prostu ten ogródek zaczynają zjadać. Dlatego ja nie jestem fanką tuj. No dobrze, czyli jeszcze raz, drzewa, krzewy i to są te nasze stałe punkty. Warto sobie zaznaczyć, kiedy kwitną i warto mieć różne gatunki, jeżeli tylko się ma miejsce, żeby od wiosny do jesieni mieć cały czas jakiś ruch w ogrodzie, żeby różne rzeczy kwitły, bo wtedy przylatują też owady, wtedy jest pięknie i wtedy nas to cieszy, jak wstajemy rano i widzimy taki ogródek. Natomiast pomiędzy tym inwestujemy w byliny. I tak, przykładowo tu jest rudbekia, ona już nie ma tutaj żółtych płatków, ale cieszyła nasze oko, myślę, że tak od sierpnia właśnie do jesieni. To jest piękna roślina bylinowa i byliny możemy zawsze przesuwać. Tak? Czyli one nie są wymagające, możemy je wykopać, możemy je gdzieś dalej przenieść i tak dalej. Jeżeli już się zdecydujemy na różę, tutaj jest róża, no to jak nam ta tuja zaczyna zjadać tą różę, no to mamy trudność, tak? Czyli róże też powinny mieć jakiś taki stały punkt, powinny korzenie mieć osłonięte takimi bylinami, bo lubią w ten sposób być potraktowane. I jeszcze raz, wypełniamy te przestrzenie pomiędzy drzewami i krzewami bylinami. I teraz przykłady bylin.
Czyli robisz sobie taką listę na karteczce. O, zobacz, to na przykład pięknie kwitnie na wiosnę takimi fioletowymi szyszkami. Bergenię, jeśli dobrze pamiętam nazwę, bo ja czasami nie pamiętam. W środku mamy barwinek, który jest ciekawą rośliną, ale też ma swoje wady. Także trzeba się zawsze zastanowić nad tym, jakie rośliny. I jak jesteśmy przy bylinach, to Iza, to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, żeby się dowiedzieć, kto z sąsiadów ma byliny do wydania. Bo najczęściej są osoby, ja też jestem taką osobą, która ma tych bylin naprawdę dużo. Owszem, jest miło, kiedy mi ktoś za to zapłaci i ja na tym zarabiam pieniądze, ale zawsze mam <laughs> za dużo, także mamy wyjście. Albo kupować to w szkółkach ogrodniczych i to są wtedy duże wydatki, albo poprosić kogoś z sąsiadów, tak? I tu na przykład mamy taką hortensję, która ma białe kwiaty. Teraz oczywiście jest brązowa i gdyby był śnieg, to by to wszystko, albo szron, to by to wszystko wyglądało bajecznie. To też jest taka, powiedzmy, że bylinowata roślina, ale zobaczcie, że ona jest całkiem duża, tak? Czyli ona robi duży krzew. I to jest bardzo ważne przy małych ogródkach. Trzeba się mocno zastanowić, zaplanować sobie szczególnie wielkość roślin. Bo jeżeli nasadzimy za dużo drzew dużych, dużych krzewów, to w pewnym momencie mamy za gęsto. Znaczy może tak być, tak? Być może jest to naszym celem, ale jeżeli chcemy mieć chociaż trochę przestrzeni dla spaceru, jakiegoś przejścia, no to trzeba brać poprawkę na to, jak ta roślina jest duża. I tak, tu na przykład są bzy, one zimą wyglądają tak, a obok jest przykładowo świerk, który już tutaj był. Kiedy ja zaczynałam ten projekt, to już ta roślina tutaj była. Co jeszcze tutaj mogę pokazać? O, tego typu wypełniacze, tak? I takich rzeczy naprawdę u sąsiadów piwoni, liliowców jest całe mnóstwo. I trzeba zaczynać, moim zdaniem, od prostych i niedrogich roślin oraz takich roślin, które nie są wymagające. Bo nie warto inwestować wielkich pieniędzy, a potem to wszystko wyrzucać. Ja zresztą wiele razy pracując jako ogrodnik wyrzucałam z ogródków po 35 tysięcy, 10 tysięcy, no bo to po prostu było nietrafione. Ale ogrodnicy tak robią, no bo wiadomo, na tym zarabiają najwięcej. Teraz tak, jeżeli mamy jakieś cieniste ogródki, a tutaj jest takie miejsce, gdzie budynek zakręca i jest po prostu najwięcej cienia, no to mamy mech. I teraz dla mnie to nie jest wada. Jeżeli ktoś się chce pobawić, no to proszę bardzo, można nożykiem sobie taki poszczególny chwast wyciąć, tak? I wtedy mam taki dywan zrobiony z mchu. Widziałam takie ogrody, są po prostu bardzo piękne. Bajecznie to wygląda, po tym mchu się super chodzi. No i też trzeba się pogodzić. W miejscu, gdzie ja nie mam słońca, po prostu zrobić sobie mech. W Polsce zabieranie mchu z lasu jest zabronione, natomiast w takim miejscu, jeżeli byśmy ten mech zabrali, to normalnie jest pielęgnacja ogródka i możemy taki mech użyć na przykład do koszyczków bożonarodzeniowych czy jakichś prezentowych, tak? A możemy mieć po prostu fantastyczną nawierzchnię w takich miejscach, gdzie mamy cień.
I <laughs> jeszcze raz to podkreślam, tutaj nikt się nie będzie bawił z poszczególnymi roślinami, ale jak masz nieduży ogródek u siebie, to ty po prostu nożykiem możesz to wszystko zrobić. No i teraz następny temat, mianowicie ile czasu ja mam, żeby w tym moim ogródku spędzać na pracy. Tak, bo w ogródku najbardziej czasochłonną częścią naszego ogrodu, niezależnie od jego wielkości, jest trawnik. Koszenie, grabienie, napowietrzanie, no po prostu trawnik. I teraz tu Państwu chcę też pokazać, Izabela, pozdrawiam Cię, dla Ciebie to też jest oczywiście, trawnik, który jest koszony, w zasadzie chyba 2 albo maksymalnie 3 razy w roku. Natomiast dzięki temu, że to jest plac zabaw, to dzieciaki po prostu chodząc wycierają ten trawnik, tak? I powodują, że nie ma tutaj tak dużo mchu. W dodatku to jest dosyć nasłonecznione miejsce. To też ma znaczenie, tak? I ten trawnik oczywiście mógłby być piękniejszy, lepszy i coś jeszcze, tak? Perfekcjonizm na maksa. Natomiast my się cieszymy, zwłaszcza, że jeżeli ktoś ma od tej strony okna, a ja mam na przykład balkon, tak? To widzę takie zielone poletko na samym środku podwórka. I cóż, no i jest to bardzo ładne miejsce, żeby sobie wyjść, pochodzić bez butów, troszeczkę odpocząć, tak? Czyli naprawdę ten kawałek trawnika, tak jak mówiłam na samym początku, nawet 2 na 2 warto. Teraz mogę jeszcze pokazać tutaj jakby duże rośliny, nad którymi się trzeba dobrze zastanowić. Tu jest milin amerykański. Pięknie kwitnąca roślina z takimi trąbkami pomarańczowymi, może też być odmiana żółta. Bardzo ładna roślina, ale ona jest kwitnąca dopiero po kilku latach, także trzeba najpierw zainwestować w czas, co więcej przycinać ją co roku i temat, powtarzam, ile chcemy pracy poświęcić na nasz ogródek, bo jeżeli chcemy mało, to lepiej posadzić taką roślinę, to jest złotlin amerykański i naprawdę minimum albo na przykład byliny i tylko je przeplewiać, róże, takie stałe punkty. Natomiast jeżeli zaczniemy wymyślać rzeczy, które są bardzo czasochłonne, no to się okazuje, że wtedy potrzebujemy firmę ogrodniczą, a my jej nie chcemy, albo mówimy, że nie mamy na to pieniędzy. Także jednym słowem trzeba się dobrze zastanowić, jakie rośliny i warto wtedy podpytać, czy ta roślina jest wymagająca, czy ona wszystko znosi, jak znosi suszę. No i oczywiście dostosowywać swój ogród do tego, jakie chcemy rośliny, bo sobie coś wymyśliliśmy, ale nie mamy odpowiedniej gleby. I teraz będzie pokazanie roślin, które nie są, które nie były, które z natury nie są jakby przypisane do takiego gruntu, jak tutaj się znajduje, ale się udało i one tutaj pięknie rosną, kwitną na wiosnę, także są bardzo ozdobne. Ja już zaraz tutaj biegnę i zaraz to szybciutko pokażę. Otóż tak, na tej rabacie jest Różanecznik, tak? Pomarańczowy, łososiowy kolor, który nam kwitnie na wiosnę. O, nawet mi się go uda zbliżyć, tak. On kwitnie na wiosnę, jest w dosyć cienistym miejscu. To jest ważne, czyli to jest roślina, która lubi cień, ale ten budynek jest w takim miejscu Krakowa, że no tutaj jest duże prawdopodobieństwo, że będą jakieś elementy wapienne. Do tego jest jeszcze całe mnóstwo gruzu, który tutaj został pozostawiony przez budowlańców i po prostu zasypany, tak? A ta roślina tego nie lubi. I teraz ja jako ogrodnik, wiedząc o tym, wykonałam, no to już będzie z 12 lat temu, tak? Więc zobaczcie, to nie jest wielka roślina, ale pomimo tego, że ona nie ma super komfortowych warunków, ona kwitnie, ona nas cieszy, ma ładne zielone liście, po prostu udało się ją mieć nawet w warunkach, które jej nie sprzyjają. Otóż <clears throat> ja wykopałam taki dół, na dno tego dołu zostały położone folie takie jak z worków z ziemi ogrodniczej, tak? Do tego została nasypana kwaśna ziemia, bo ta roślina lubi kwaśną ziemię, tak? Czyli nie lubi wapna, nie lubi tych odczynów w kierunku wapna, tylko lubi kwaśną ziemię. No i dzięki temu, że ogrodnik to wymyślił, to dzisiaj ta roślina tutaj żyje i kwitnie i się sprawdza. I przy okazji jeszcze pokażę te rabatowe rzeczy, o których już mówiłam. Tu po lewej stronie są rudbekie, a po prawej te leżące, wyglądające jak śmierć, to są paprocie, które tu po prostu wyglądają fantastycznie na wiosnę i latem też, a teraz, ponieważ mamy jesień, uczą nas tego, że jest taki okres w życiu i w roku, który jest poświęcony umieraniu. Tak, i następny temat, mianowicie, kiedy coś jest widoczne, a kiedy coś jest niewidoczne. Tutaj na podłożu widać w tej chwili bluszcz, który się bardzo ładnie rozrósł. Tak, te dwa świerki to były takie przypadki, które tu zostały przesadzone swego czasu, żeby w ogóle mogły żyć. <clears throat> Kiedy były robione rośliny, to tego przejścia nie było, tak? Czyli cały czas to wszystko trzeba, żeby było elastyczne, tak? Że robimy jakieś stałe punkty, ale liczymy się z tym, że być może trzeba coś przenieść. I tu się sprawdzają byliny, a na przykład przenoszenie takiego dużego krzewu, no to jest już wielkie wyzwanie. To jest forsycja. I teraz tak, ten bluszcz widzimy teraz, kiedy jest jesień, zima i nie ma liści i nie ma kwiatków na naszej forsycji. Natomiast ja tę forsycję prowadziłam w taki najbardziej naturalny sposób. Ja nie lubię roślin pałowanych, masakrowanych sekatorem. Lubię, kiedy roślina pokazuje samą siebie i jeśli tylko nie przeszkadza na przejściu, to były przycinane konary, tak to jej pozwalamy, żeby ona mogła być sobą. I odwołujemy się do wyobraźni. Ta forsycja jest w tym momencie takim wielkim okrętem, więc wyobraźcie sobie, jak ona wygląda na wiosnę. To jest po prostu żółty, wielki kurczak albo żółty, wielki okręt. I Takie punkty trzeba mieć w świadomości, że one w ogródku nam o tej porze wyglądają tak, o tej porze roku wyglądają śmak. Forsycja nadaje się do żywopłotów, czyli można ją ciąć po prostu tak, no właśnie, tak jak płot, na sztywno. Ja osobiście wolę właśnie rośliny, które pokazują siebie takimi, jakimi są. I zobacz, Iza, tutaj chcę Ci pokazać tak naprawdę taki ogródek, od którego ten projekt się zaczynał, bo to jest moje miejsce pod balkonem, tak? Od którego ja zaczynałam, najpierw poprosiłam o pozwolenie od spółdzielni i zaczynałam tutaj po prostu taką małą ogrodniczą <laughs> przygodę. I od tego się pewne rzeczy jakby dalej potoczyły. Tak? W ogóle nie miałam w planie, że takie rzeczy będę tutaj robić, no ale tak to wyszło. Tak? Zaczynałam firmę ogrodniczą w zasadzie od swojego małego poletka. I teraz tak, wyobraźmy sobie, że to jest podobne do Twojego ogródka. Dobrze? Bo już o tym była mowa, czyli mamy drzewa. Ta daglezja była dostana od sąsiadów jako prezent. Oni to dostali za wymianę, za recykling, jeśli dobrze pamiętam, makulatury, tak? I od razu trzeba było zaplanować, gdzie te rośliny wsadzimy. Tak? I teraz tu są dwa wielkie świerki, ten srebrny świerk i tutaj jest właśnie ta daglezja, która pięknie rośnie, ma wspaniale pachnące igły. Dobrze sobie tutaj radzi. I <clears throat> one nam tutaj jakby wyznaczają taki maleńki ogródek nasz, powiedzmy, ale to wszystko jest wspólne. Właśnie ja bardzo lubię taką zieleń, która jest wspólna. Kiedy sąsiad może zobaczyć przez płot, tak mi się podobało w Niemczech, jak to jest projektowane, przez płot tę mozaikę roślin, tę mozaikę kolorów i może się tym naszym ogródkiem nacieszyć, tak? No i teraz tak, czyli mamy drzewa, krzewy, to już o nich wspominałam Tobie, tak? Czyli mamy na przykład taką hortensję. W tle mamy od kilku lat posadzone przez panią Grażynkę bambusy i one nam zasłaniają okienka do piwnicy i do tego szeleszczą. Nie wiem, czy to słychać na filmie, ale po prostu teraz jesienną porą są suche i tak pięknie szeleszczą, więc te wszystkie rzeczy w ogrodzie mają znaczenie. Ten kształt, forma, zapachy i właśnie dźwięk danej rośliny, to wszystko dla mnie polepsza, że tak powiem, jakość mojego życia. I cóż jeszcze? Tu na przykład jest taka tuja, która bardzo powoli rośnie, ale mi się bardzo podobała, bo ona sprawia wrażenie takiego tańca tych swoich gałązek. Ona bardzo powoli rośnie i dzięki temu dzisiaj nie jest wielka i się nie martwię o to, że muszę ją stąd usuwać. Proste rośliny, które się w polskim klimacie zadomowiły, czyli na przykład juka karolińska. Tu mamy michałki, które przekwitły, ale wyglądały wspaniale jesienią. I to w różnych kolorach, biały, fioletowy, różowy. I teraz proszę bardzo, co to takiego? Powinnam zadać zagadkę i poczekać, ale chcemy się dzisiaj czegoś szybciutko nauczyć, to ja odpowiem. To jest niezapominajka. I teraz zobacz, jak ona nam zakrywa grunt, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć rośliny okrywowe, I żeby potem nie musieć co chwilę tu biegać i plewić. Znaczy oczywiście można, ale bardzo często się to kończy tym, że frustrujemy się tym, że nie mamy czasu, tak? I tu mamy funkie, które też bardzo polecam, zwłaszcza że są jadalne. Można po prostu je w swoim ogródku mieć i może za chwilę zaczniemy je zjadać. Tu jeszcze mamy oregano, tak? I tu jest całe mnóstwo różnych ziółek. W ubiegłym roku posadziłyśmy tutaj magnolię, bo ja już tak na pożegnanie z tą nieruchomością po prostu chcę tutaj jeszcze wypracować magnolię, zwłaszcza że została za tym płotem wycięta ogromna, piękna magnolia. Był robiony remont domu, no i ciachnęli. Całe piękne drzewo, miałam świetny widok z okna, a tu ciach i wycięli. No nic, wyobraźnia ogrodnicza jest na wagę złota. Dobrze, i teraz tak, czyli mamy tu niezapominajkę i mamy miesięcznicę trwałą, którą niektórzy widzowie na Facebooku się zachwycali, tak? To nam tutaj zadarnia. Tu przesuwamy trawnik, to ciekawe, dlatego że rozrasta nam się drzewo, więc chcemy przesunąć trawnik i być może jeszcze zabierzemy kolejny metr roślin po to, żeby tutaj dosiać trawę i żeby ten trawnik mógł być, że tak powiem, tym przejściem pomiędzy drzewem a tą rabatą. Dlatego, że dzieci, ale też dorośli, tak, często wchodzą i jak im przeszkadza gałązka, no to, prawda, zamiast ją przyciąć, to ją po prostu złamią, żeby sobie zrobić przejście. No takie jest życie, czyli ten ogród trzeba, żeby był dostosowany do tego, co my w życiu robimy, ile mamy czasu. I jeszcze szybko pokażę. Ciach, ciach, ciach. Takie miejsce, gdzie rosną mi dziwne zioła, których czasami używam. Mianowicie tu rośnie kurdybanek, którego używamy do surówek. Niekoniecznie z tego miejsca, bardzo często mamy kurdybanek przywieziony z naszych miejsc na wsi, ale tutaj ten kurdybanek jest, więc na okoliczność, gdyby coś trzeba było na szybko, no to tutaj jest. I tutaj była taka kompozycja, takie przejście, taki labirynt zrobiony z wierzby. <clears throat> I to się wszystko zmienia, tak? Czyli właśnie było coś z wierzby, potem z tego zrezygnowaliśmy, spaliliśmy, wycofaliśmy się i mamy byliny. To jest rabata, na której w tej chwili w zasadzie rośnie tylko mięta, a na środku rośnie sobie powoli, żeby być dużym drzewem, rośnie sobie magnolia, tak? I jeszcze raz, czyli bylinami mogę sobie coś zagospodarować. Tu był sypany kompost, tak? Była poprawiana ziemia, te kamienie były wybierane przy okazji pracy na rabatach, bo to są wapienne kamyczki. I jeszcze szybko pokażę rośliny, o których wspominałam. Mianowicie to są liliowce. I teraz zobaczcie, to nie wygląda spektakularnie, bo mamy jesień, zimę, ale cały sezon od wiosny to mamy piękne zielone liście, takie szablowate. No i potem mamy kwiaty. Notabene kwiaty są jadalne. No i w zasadzie o każdym miejscu mogłabym tak chodzić i opowiadać, ale dzisiaj mi chodziło o to, żeby pokazać właśnie, że są jakieś punkty sztywne, których się trzymamy. Tu na przykład jest róża pnąca duża i ona ma 12 lat. To są dwie odmiany dokładnie. Tak? I mamy takie miejsce takiego małego ogródeczka. I ja na przykład na wiosnę, żeby trochę się poruszać przy okazji pandemii, I zamknięcia, no to sobie tutaj biegałam, kosiłam sobie ręczną kosiarką, po to, żeby sobie zrobić trochę treningu, tak, żeby się poruszyć. I ten maleńki kawałeczek ogródka byłam w stanie i on był dla mnie, że tak powiem, do zrobienia. A już ta nieruchomość jako ogrodnik, już nie, już po prostu to jest praca dla zawodowców i to wymaga więcej czasu, więcej pracy. Czyli do zastanowienia się na kartce sztywne punkty drzewa, krzewy, byliny i na bieżąco poprawiamy jakość naszego podłoża. No i jak jeszcze mówimy o poprawianiu jakości podłoża, to szybko pokażę, skąd się bierze jakość podłoża. Jakość podłoża bierze się z wszystkich liści i modrzewia, obierek domowych. Zaraz podejdę i pokażę kompost. Tego kompostu i tak tutaj jest za mało, który my tutaj robimy w stosunku do tej nieruchomości. Natomiast w warunkach domowych każda ilość, nawet od sąsiadów, jeżeli nam zależy na tym, jeżeli mamy mały ogródek, Iza, tak jak ty, to ja bym nawet się zabrała za zbieranie tego materiału od sąsiadów, od kogoś, kto takie coś po prostu ma do wyrzucenia. Ludzie wyrzucają to, co jest najbardziej cenne, a potem się dziwią, że mają słabą ziemię. No właśnie to nie będzie dobra ziemia, jeżeli po prostu nie inwestujemy w nią. Tak, a teraz szybciutkie pokazanie tego, skąd się bierze jakość ziemi. Bo tak, tutaj pod tą rynną cały sezon stoi sobie wielka 200 chyba litrowa beczka i do niej leci cała deszczówka. Wystarczy czasami jeden deszcz w Krakowie, a to jest tylko taka niewielka wiata i beczka jest pełna. I teraz tą wodą podlewamy kompost, to jest bardzo ważne, on musi być mokry. I podlewamy czasami te grządeczki, które są tutaj, tak? Tu jest pietruszka, jakiś tam seler, troszkę zieleniny, nawet niekoniecznie my z niej korzystamy, ale bardziej chodzi o to, żeby tutaj zagospodarować ten fragment nieruchomości i żeby polepszać jakość ziemi. Tu cały czas chodzi o to, żeby polepszać po prostu jakość ziemi. Tu jest donica z korzeniem światła, który w przyszłym tygodniu, teraz nie, w tym tygodniu już będzie wykopany. No dobrze, i teraz tak, kompost. Ja mam dwa takie pojemniki, na które namówiłam spółdzielnię 12 lat temu. I do tego lądują wszystkie liście z wszystkich drzew, które są tutaj na tej nieruchomości. A to naprawdę jest całkiem sporo, tak? Jest tego naprawdę bardzo dużo. I to wszystko zjadają te dwa kompostowniki i to wszystko potem ląduje na rabatach, które tam pokazywałam, dajmy na to dzisiaj albo przy okazji innych filmów, i ląduje nam tutaj w ziemi. Czyli nie pozbywamy się liści, nie pozbywamy się, nawet trawę czasami dosypujemy, tylko trzeba umieć to robić, tak? To nie jest takie wszystko łatwe i proste. Natomiast bardzo ważne, żeby do kompostu dawać obierki, Nie dawać resztek obiadowych, absolutnie. No i też umieć z tym pracować, no bo tu trochę jednak z tym kompostem trzeba się napracować. Skorupki z jajek bardzo dobrze pomagają na jakość gleby. Dobrej jakości, które się nadają do kompostu, wiórki dla kotów. No tego typu rzeczy wszystko może się w kompoście znaleźć. I potem taki kompost się nadaje do ziemi, bo jeżeli zrobimy kompost, który jest martwy, no ale to jest na oddzielne tłumaczenie, oddzielny wykład, to wtedy na takim martwym kompoście nic nie chce rosnąć. A nam chodzi o to, żeby ta ziemia dawała plony. Dobrze, chciałabym skończyć jakąś ładną rośliną na koniec. O, proszę, to może tutaj pani Grażynka takie cudne rzeczy zawsze robi. Mianowicie jeszcze kwitną, a mamy dzisiaj 6 grudnia 2020, jeszcze kwitną truskawki wiszące w doniczkach. To jest dzieło pani Grażynki, która po prostu przez lata mi pomaga. Jest wspaniałą osobą kochającą rośliny i cierpliwie robiącą całe mnóstwo takiej ogrodniczej, codziennej pracy. Stąd się dzieją te piękne rzeczy w ogrodzie. Z cierpliwości i czasu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapytaj dalej, zobaczymy, co nam z tej korespondencji wyjdzie.